Siemano, jestem esieko, witam w kolejnym filmie z Age of History 2 i w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jesteśmy w roku 1836, gdyż w dzisiejszym odcinku moim celem jest zjednoczenie Włoch przedpremierowo. Dlatego, że normalnie Włochy zostały utworzone w 1861, a ja spróbuję to zrobić przed tym rokiem, grając jako państwo kościelne. Tak więc jeżeli wy chcecie więcej filmów z Age of History 2, to zasubskrybujcie mój kanał oraz zostawcie łapkę w górę. I dobra, ja na samym starcie ogarniam sobie podatki. Myślę, że to raczej nikogo nie interesuje, więc przejdźmy od razu do filmu. Dobra, tak więc ja od razu, nie myśląc nawet, kierowałbym się na Wielkie Księstwo Toskanii, które podrobiło flagę od Rzeczpospolitej Obojga Narodów, więc przydałoby się zemścić i sobie je przejąć. Tymczasowo z Sycylią polepszałbym sobie relacje oraz z Królestwem Węgier i Francją, dlatego że czuję, że te kraje potem mogą mi lekko zajść za skórę. Zobaczmy, czy te kraje się tutaj... Zobaczmy w ogóle relacje Austro-Węgier, bo patrzcie, my musimy tutaj zająć tak naprawdę no, parę prowincji Austrii, ale z czego widzę, to Austria się nie lubi z Prusami, więc jest szansa, że właśnie Prusowie zaatakują Cesarstwo Austrii. Ja wtedy tutaj bym sobie to podbił, nie wiem, ale tymczasowo zaatakujmy sobie Toskanię, bo podpierdzieli nam flagę i musimy ich za to pobić. Dobrze, 1000 jednostek na prowincję, myślę, że raczej powinno wystarczyć. Mam nadzieję, że uda mi się ich podbić. Na razie to trochę mnie zadziwili ilością swojej armii, ale mam nadzieję, że nie sprawia mi dalej tego problemu. Ej! I mamy. Czy ja mogę wszystko? Oczywiście, że nie mogę wszystkiego. Jakby inaczej. To wezmę sobie wasalizację. Nawet reparacji wojennych nie możemy. A to ciekawe. Dobra, tak więc ja wysyłam w tym momencie żądanie o wasalizację. No, zrobię sobie tyle jednostek w Rzymie. I myślę, że mogę im wysłać ultimatum o aneksję. Dobra, mamy aneksję i uwaga, nie zgodzili się. Oni się zaraz uwolnią. Tyle jednostek powinno zdecydowanie wystarczyć na to, żeby zgodzili się na ultimatum. Aha. Ja się naprawdę nie spodziewałem, że oni tak będą walczyć. No ale skoro tak będą walczyć, to robimy jeszcze więcej jednostek i czyżby... Nareszcie! Dobra, tak więc zgodzili się oni na rozejm. Sycylia mnie lubi, więc na razie ataku od ich strony bym się szczerze nie obawiał. I teraz tak, zajmiemy sobie w sumie dwa kraje naraz, zrobimy dwie wojny naraz, zaatakujemy sobie Lukkę i Parmę. Nie wiem, te historyczne nazwy to jest jedna wielka zagadka. I dobra, zobaczmy. Przejęliśmy tylko Parmę, a Lukki nie za bardzo, ale co prawda słabo trochę zrobili, rozpierdzielili sobie całe jednostki. Właśnie dlatego ich pokonaliśmy, ale wkurzyli mnie. Tyle chciałem powiedzieć. Ja sobie oczywiście tutaj wszystko biorę, powinni się zgodzić, no oczywiście się zgodzili. I w sumie jakby nie patrzeć, idzie mi już w miarę dobrze. Możliwe, że Rosja będzie... Na pewno Rosja będzie atakowała Austrię i Imperium Osmańskie, to jest 100%. Jednak ja muszę sobie zająć jeszcze Sycylię. Właśnie nie wiem, czy im wypowiadać... Na początku sobie Szwajcaria wypowiedziała wojnę Austrii. Oj, sobie chyba Szwajcaria za bardzo nie poradziła. Jakby nie patrzeć, jest dosyć spora szansa na wojnę między Rosją, Imperium Osmańskim a Cesarstwem Austrii. Mam nadzieję, że szybko to się dosyć stanie. Ja już mam troszkę pieniędzy, więc zrobiłbym sobie... Jak dobiję do 100 koła, to robię w Rzymie jednostki. Dobra. Uwaga! <laughs> O, 7 koła. Patrzcie to, ile my mamy teraz armii. Ej, co jest? Nie, Bawaria mi to przejmuje. Czemu? Ej, ale to było akurat chamskie, że oni mi się tak wpieprzyli. Co jest? Austria się bije z Osmanami. Ej, dobra, to jest w sumie bardzo dobry moment. Póki co, to tak naprawdę mógłbym sobie niby zająć tą Bawarię, ale to jest taka po prostu szansa do wykorzystania. Jeszcze Rosja dobija Austrię. Mówiłem, że tak będzie. Więc ja również wypowiadam wojnę Cesarstwu Austrii. Mam nadzieję, że uda mi się przejąć wszystko, czego potrzebuję, bo jeżeli się nie uda, to... Proszę, żeby tego Osmanie nie przejęli. Nie, no proszę was. Proszę was. Jest! Zająłem to. Patrzcie, wbijamy się państwem kościelnym do Wiednia. My dosłownie całą Austrię tutaj dominujemy. Wiedeń już jest z państwa kościelnego. Co jest? To jest szczerze bardzo ciekawe, że Austria aż tak oberwała od Imperium Osmańskiego i Rosji. Ale ja mówiłem, że tak będzie. Mówiłem. I zaraz Austrii tak naprawdę już nie będzie. Zwasalizowałem sobie Austrię, więc dosyć fajnie i w sumie chyba tylko to mi się tak naprawdę przyda. A jeszcze Wenecja. I dobra, taki rozejm. Nie! <laughs> O kurde, to nieźle. To mam wasala Austrię. To jest wszystko? Tak, dokładnie tego potrzebowałem. Myślę, że teraz możemy sobie w sumie zaatakować Sardynię. Dobra, Bawaria na co? Co mnie? Czemu mnie Czemu mnie... Ej, czemu? Nie, on mi pasuje, ale... O Boże. Nie, ja im ogłaszam niepodległość, nie, bo... Czemu mnie Imperium Osmańskie zaatakowało? To jest najgorsza rzecz, jaka mogła się wydarzyć. Ej, ale... Dobra, ja ich wywaliłem z tego. Ej, ale ja... O kurde. Mamy lekki problem. Chyba niestety będę musiał sobie podbić Austrię, tak mi się wydaje. Nie, no ale... Osmanie, my razem niszczyliśmy tego. My razem niszczyliśmy Austriaka! Teraz mi się wbijają! Ej, nie, nie robi się tak. Wolę sobie tutaj jednak moimi jednostkami wrócić, w razie czego jakby Turcja miała coś robić, bo serio obawiam się z ich strony zagrożenia, są piąci na świecie. Ja nie chcę was, Turkowie, atakować. Ja chcę was zostawić w spokoju. Ale zostawcie mnie łaskawie, nie wiem. Ja mam pomysł. Podbijemy Austrię, to Turcja powinna mi odpuścić. Ja pierdzielę. O, mamy 100%. Dobra. No i tak naprawdę nic nie biorę. Nie no, błagam was. Zostawcie mi. Zostawcie mnie. Jest! Zostawili! Zostawili. Nie, nie! Czekaj, co jest? Dobra, zostawili mnie. Na całe szczęście, bo naprawdę od Turcji serio by było spore zagrożenie. Właśnie ja się obawiałem w ogóle o życie swojego jakby całego państwa, nie? Ale na całe szczęście wszystko się udało opanować, więc ja sobie w sumie tutaj zrobię we Florencji jednostki i kolejny kraj wbija się w Królestwo Sardynii. Jest to Wielka Brytania. To ja już Bez przedłużania wolę wbić się tutaj do Sardynii, żeby potem nie musieć Wielkiej Brytanii podbijać, więc mam nadzieję, że szybko to się uda zająć. Dobra, mamy. Jeszcze na samą Sardynię przydałoby się wbić, ale myślę, że z tym raczej problemu nie będzie. No właśnie, przejęliśmy już właściwie wszystko. Czekaj, ja sobie to zajmę. Teraz tak, droga Francjo, ja wam powiem tyle, że ja wam oddam te prowincje, bo ich nie potrzebuję. Dobra, czy my jesteśmy już lepsi od Sycylii? Jesteśmy lepsi od Sycylii. Ale czuję, że Bawaria zaraz może wypowiedzieć mi wojnę, a tak czy tak muszę w sumie ich przejąć, więc myślę, że ja w sumie zacznę zbroić się właśnie na Bawarię. Ej, ale ja nie chcę Francji podbijać. Nie. Kurde. Muszę Francuzów podbijać, a Francuzi są przepotężni. Dobra, no to w takim razie, skoro nie podbijam Francji, to podbiję sobie Sycylię, bo chyba tylko Francji i Sycylię. Tak, dokładnie. No niech to ktoś podbije, błagam was. Ja naprawdę nie chcę podbijać Francji, bo ja się tak czy tak na tym wywalę. Ale kurde, mamy problem. Pójdziemy sobie wszystkim do Rzymu i zobaczę, ile udało nam się nazbierać armii. 40 tysięcy! To naprawdę dobry wynik. Dobra, no to w takim razie myślę, że jesteśmy gotowi na to, aby wypowiedzieć wojnę Sycylii. No, tak sobie w sumie zrobię. Przepraszam was. Mieliśmy dobre relacje, ale ja potrzebuję prowincji. Raczej nie powinno być aż tak trudno, myślę. Myślę, że w miarę dobrze będzie się biło z Sycylią. Na razie jakiegoś za bardzo oporu nie stawiają, mimo tego, że mają przegigantyczną armię w niektórych miejscach. To w miarę sprawnie idzie nam podbój tego. Już się tak naprawdę wbijamy do Palermo. Gdzie oni mieli w Neapolu stolicę? Tak, w Neapolu mieli stolicę. Ciekawie. I dobra, myślałem, że z Sycylią będzie trudniej, a udało mi się ich bardzo szybko podbić. Francja ma wojnę z Prusami i Niderlandami. Idealnie! Idealnie! Widzowie, nie wiem. Co jest? Ja mam serio życiowego farta. Ja zaraz będę mógł się wbić we Francję. Let's go, ej. To ja sobie szybko anektuję Sycylię i wpierdzielam się na Francję. Oczywiście się zgodzili, nie mieli innego wyboru, dobra? I dobra, to jest idealna szansa, by atakować Francję. Austria się dalej z Osmanami bije, nie! Dobra, szybko chodźmy. Chodźmy pod te tereny. Dobra, nie, żebyśmy Prusów nie musieli atakować. Od razu atakujemy Francję i wbijamy się tutaj na prowincje, które są nam potrzebne. Musimy to zająć i to chyba będzie wszystko. Tak, to jest ostatnia prowincja do naszych Włochów. Dobra. I teraz pytanie. Czy Francja zgodzi się na... Co? Co my musimy jeszcze podbić? No dobra, podbijemy sobie Korsykę. Bawaria mi wypowiedziała wojnę. Dobra, muszę ich poprosić o dostęp wojskowy, żeby się dostać do Bawarii. Zgodzili się. Widać, że Austriacy tutaj koledzy. Dobra, jak teraz wygląda nasza sytuacja? To jest Wirtembergia. To jest Saksonia! Elektorat Saksonii jest taki ogromny? O kurde, no to mamy problem, widzowie. To w takim razie wysyłamy tutaj posiłki do Monachium i teraz to się powinni... Chłopaki, rozprawcie się z nimi. Witamy w nowej erze, era imperializmu. Ej, nie zdążyliśmy. O fuck. Dobra. Trudno. Ej, co jest? Czemu oni tu są?
Idźcie stąd, panowie. Nie no, tak nie będziecie się panoszyć u mnie w kraju. No co to jest? Genuę mi podbijają. Oj, panowie, co wy się tak wkopaliście? Co zawiodło? Nie no, wkopali się. Aha, bo tu jest jeszcze... Dobra, mam 3 jednostki. Ogólnie to jest spoko, mam 3 jednostki. Dobra, idę tak, idę tak, jeszcze tutaj doślę posiłki. Tam jeszcze w sumie jest Bawaria, to dobra, to zaraz tam dojdzie. I wbijamy się do Wittenbergu. <gasps> O! Co jest? Co się stało? Francja się prawie cała dosłownie odrodziła. Dobra. Spróbujemy. Ale no już tutaj Bawarię przejąłem tak naprawdę, więc... Dobra. Spróbuję sobie wziąć rozejm. Wezmę sobie tylko tak naprawdę to. Nic więcej nie potrzebuję. Raczej się nie zgodzą, ale może... Zgodzili się. I dobra, w tym momencie oficjalnie możemy sobie stworzyć Włochy. Uwaga. Bum! Udało nam się zjednoczyć Włochy dokładnie w 1861 roku, czyli dokładnie tak samo jak Włochy zostały utworzone w prawdziwym życiu. Tak więc jeżeli chcecie więcej kontentu z Age of History 2, to zasubskrybujcie kanał oraz zostawcie łapkę w górę.